Cześć, to Dominiks, witam na kanale Dom'sDen i zapraszam na kolejne podsumowanie wyścigu. Dzisiaj Liga Wojol Racing na Monzy i tutaj będziemy powoli przechodzić do wyścigu.
A, to paliwa na 1 plus.
Kwalifikacje ogólnie bardzo nieudane, miałem dziwne problemy na początku kwalifikacji z kierownicą.
A, bo to w ogóle jest ten.
W ogóle nie chciała współpracować, więc za bardzo tych okrążeń nie zrobiłem.
Setup to sobie może w każdej chwili zmienię.
Jedyne ostatnie okrążenie, które robiłem, to na koniec miałem nieuważnione, ale to i tak tak naprawdę dawałoby mi 19 czas, więc z tej pozycji startuję.
Setup podwojny hardy.
Bo jeden z kierowców tam podczas kwalifikacji się rozwalił, więc on startuje z 20 pozycji.
Jak ty mają hardy, medy, medy.
Mój teammate jest przede mną,
Ja jest na hardach, trochę jest na medach.
więc tak tutaj jak widać, też odnośnie tego, jak tutaj kierowcy, strategie i tak dalej.
No to powodzenia. Tutaj też widzę
Też ogólnie
Żebyś
hardy startują.
mieliśmy <laughs> inżyniera, ale
nie utknął za tymi hardami, bo będziesz się postarać się wyprzedzić.
No ja tam cię puszczę od razu, jak ty tam co, to
przez te problemy właśnie z kierownicą i tak dalej, jakie miałem na początku, to
A, spokojnie.
wiadomo.
tak naprawdę, bo to ogólnie udostępniałem telemetrię jemu i nagle coś się stało z kierownicą, więc tą telemetrię, że tak powiem,
Ja z wami startuję to. Ach, powodzenia. <laughs>
Powodzenia.
przywróciłem, więc on nie miał dostępu. No to i tak ogólnie nie mam pojęcia, czy to w ogóle miało wpływ, raczej nie, no ale to już jakby pomijając, więc ogólnie też mamy inżyniera na dzisiaj. Tak ogólnie nie miał co robić, więc przyszedł do nas. I przechodzimy już do startu. Tutaj widać dużo kierowców na hardach, więc ja tutaj staram się oczywiście te moje medy jakoś może wykorzystać na początek. No i oczywiście tak, do pierwszego zakrętu tutaj zamieszanie, dużo, dużo bolidów. Ja tutaj w sumie niepotrzebnie wcisnąłem się między
Poleciałem wcześniej.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
dwóch kierowców. Kierowca Mercedesa tam zamykał.
Tu jest.
Doszło do kontaktu z mojego i tutaj z Haasem żeśmy się szczepili.
Bardzo.
Tam jeszcze teammate gdzieś próbował gdzieś od zewnętrznej,
Tak czułem, że to się tak skończy.
Ja sobie skrzydło uszkodziłem.
uszkodził sobie na mnie skrzydło, więc ten start tutaj był taki bardzo, bardzo nieudany. Ja tam ogólnie oczywiście do tego pierwszego zakrętu dosyć wcześnie zacząłem hamować, żeby wiadomo uniknąć jakichś tam karamboli, a no niefortunnie w tą kanapkę tam się wcisnąłem i no niestety nic tutaj się nie udało ugrać.
O, tu gdzieś poleciał. Lipski.
Te hardy dużo wcześniej muszą hamować, nie?
Na szczęście dużych strat nie ma, jak widać cały czas dzisiaj się trzymam tego Haasa
Wtedy na tych zakrętach. Niedogrzane bardziej i...
i cały jestem, tak, ja tutaj nie mam nic, żadnych uszkodzeń.
No jakby co, ja będę odstawał, bo niestety mam uszkodzenia, to będę odstawał.
No niestety mój teammate tak tam ma uszkodzone lewe skrzydło, więc tutaj będzie troszeczkę miał pewnie problemy.
Prawe czy lewe skrzydło?
No a zobaczymy, jak to tam dalej będzie wyglądało.
Nie, lewo.
Póki co tak,
Oj, tutaj poszedł kasa, ale nie, nie rozwalił się.
18 pozycja, <laughs> więc jedna pozycja raptem tylko zyskana. Tutaj tak plan jest oczywiście tak, żeby teraz się trzymać za tymi kierowcami i jeszcze ewentualnie na tych początkowych okrążeniach gdzieś może te hardy jakoś może tutaj podgonić i ewentualnie gdzieś może wyprzedzić. Tak tam właśnie widać Herox, kierowca, który właśnie w kwalifikacjach on rozwalił swój bolid, już jest na 16 pozycji, więc całkiem udało mu się tutaj dobrze te początkowe jakby chaos
No widać uszkodzenia, bo tutaj od was odstaję już półtorej sekundy.
Jak nie będziesz mieć DRS, to możesz zjechać do prawej lepiej.
ominąć, tak, i tam kilka pozycji zyskać.
Tu oczywiście tam przede mną też gdzieś tam widać jakaś walka jest.
Te cztery okrążenia
Tam gdzieś kierowca Ferrari stał się duchem, więc gdzieś tam też jakąś pozycję stracił.
bo nie leciałem na drugie
Na ten wyścig znowu dwóch kierowców z Ferrari wskoczyło do rezerwy, bo tych dwóch kierowców podstawowych nie jechało.
Już trochę mniejsze.
I tak to ogólnie wygląda. Na ten moment, tak jak póki co tutaj w miarę spokojnie, ale no właśnie tutaj, tak jak mówię, dobrze, że się utrzymałem mniej więcej tutaj za tą stawką i jak widać tutaj już udaje mi się mieć lepsze wyjście i tutaj na tą drugą taką prostą z DRS-em już tak kierowcę Haasa tutaj wyprzedzam bez problemu. Tak więc jedna pozycja zyskana już tutaj na początku, czy w sumie na drugim okrążeniu i jakoś powoli tutaj po tym chaosie wracamy. Teraz jak widać kierowca Ferrari przed nami, więc oczywiście będziemy tutaj starać się jakoś do tych kierowców z przodu tam się zbliżyć i ewentualnie gdzieś zaatakować. I oczywiście tak, licząc na to, że właśnie ci kierowcy z przodu gdzieś tam troszeczkę będą ze sobą walczyć, więc wtedy może jakaś szansa się właśnie pojawi na to, aby coś tam właśnie zyskać. Jak widać tutaj gdzieś dwóch, trzech kierowców tam już się wciska. Ja tutaj ogólnie <clears throat> z lekkimi problemami na dohamowaniu, ale tutaj właśnie kierowca Ferrari poleciał, nie wiem, czy tam po prostu, że sam zespinował, czy gdzieś jakiś był lekki kontakt, no ale już kolejna pozycja zyskana,
Po trupach do celu.
Widzę.
więc albo gdzieś udaje się właśnie mi wyprzedzić, <clears throat> w sensie po jakiejś tam, nie wiem, walce, że tak powiem, czy tak wcześniej tak lepsze trochę wyjście, tak, lepsza prędkość, i udało mi się Haasa wyprzedzić, albo
Pamiętaj, że te hardy wcześniej hamują, nie? Tych w zakręcie.
Ale jednak sporo osób do tych hardów wystartowało tutaj.
po właśnie takiej sytuacji, gdzie jakiś kierowca po prostu tak spinuje, czy został, nie wiem, ewentualnie wypchnięty poza tor i wtedy tak pozycję udaje mi się zyskać.
No ja
I mamy już tak, tutaj widać teraz 16 pozycja, więc póki co nie najgorzej to się układa. Tak jak widać tam na minimapce już ten pociąg DRS troszeczkę się nam podzielił, bo jest jedna taka jest duża grupa z przodu i później jest troszeczkę mniejsza, w której ja jestem. I tu jest właśnie, jak widać, czterech kierowców przede mną i ten jakby czwarty kierowca na przodzie, on tego DRS-u nie ma już tam do tej grupki większej z przodu, więc tutaj będzie szansa na to, aby właśnie być może gdzieś tych kilka pozycji tutaj jeszcze zyskać. Teraz tutaj widzę, że kierowca Wista Kaszab miał już mało tego ERS-u, ja tutaj próbuję go wyprzedzić, ale na dohamowaniu tutaj znowu, jak nie miałem problemy zawsze do tej szykany, dobrze tutaj zahamować, tak?
Ja miałem 12 hardów 18.
A, Rizowi w skrzydło waliłem.
Poleciał mi trochę tył, więc, że tak powiem, zacząłem lecieć bokiem i niestety <laughs> tutaj właśnie Riz, z którym akurat pierwszy wyścig jechałem na Japonii, kiedy skoczyłem
Bo mi tył zarzuciło przy hamowaniu i on we mnie uderzył.
A ile ma?
właśnie z rezerwy, tam wtedy był ultimatem.
Całe czy?
On niestety tutaj został poszkodowany na tym, bo i kiedy ja jechałem, znaczy mi ten tył uciekł, tak, wykręciło
Nie wiemy, nie mamy telemetrii. Aha.
Nie, prawe uszkodził.
mnie w prawą stronę, w sumie jak w lewo.
To on wtedy we mnie uderzył i uszkodził sobie prawe skrzydło, więc to tutaj na tym już teraz jak widać bardzo zaczyna tracić, bo już tam i Haas też go wyprzedził, więc tutaj bardzo niefortunnie z mojej strony ja tam oczywiście próbowałem go atakować, ale trochę później chyba przez to, że te bolidy były z przodu, byłem tak napędzony, że za późno zacząłem hamować.
Ja lepiej do zakrętu w prawo, to już idźcie szybkie prawo, wtedy też dobrze.
Trochę się przestraszyłem, że właśnie w nich uderzę <clears throat> i to hamowanie na koniec nie było za bardzo optymalne.
Zakrętu spadał dosyć ostry.
Poleciał, zblokowałem tył, zespinowałem lekko. Kierowca tak obok we mnie uderzył, <laughs> więc mnie naprostował, tak, ale no niestety kosztem tego, że on sobie uszkodził skrzydło.
No i zjechał.
No i taka niestety niefortunna sytuacja wyszła.
A, no, nie miał innej opcji.
I on też, jak widać, tam już zjechał do pit stopu, więc dla niego to już tak jakby jest po wyścigu. No oczywiście jeśli będzie safety car, ja no póki co jadę dalej i jak widać tutaj mam tak teraz trzech kierowców już przed sobą, trzech chyba na hardach, więc no będę starał się oczywiście tutaj gdzieś ich tak podgonić, no i później prawdopodobnie będziemy się też gdzieś tymi pozycjami ewentualnie wymieniać, bo jak widać tam jest duża strata już do tej dużej grupki. <clears throat> I teraz jak widać tutaj kierowca Astona z problemem, więc ja teraz staram się tutaj wyprzedzić Alpinkę, bo się pojawiła tutaj luka. To jedziemy koło w koło. Teraz Alpinka tutaj myślał, że już jest przede mną, jest ogólnie no, zjechał przede mną.
Ach, kurde.
To też w sumie to też nie powinno tak
No nie wierzę w to.
Co się stało?
być, że nawet jeśli kogoś się wyprzedza, to tuż przed strefą hamowania nie powinien kierowca jakby wjeżdżać przed kierowcę, którego się wyprzedza, tylko trzymać swoją linię.
A, jaki niefart. Najpierw Terex we mnie się wywalił.
On mnie zahaczył, ja zaliczyłem trawę i później na tym drugim prawym zakręcie tam ogólnie no, trochę mnie to wybiło z rytmu.
A ja później na wyjściu drugiego Lesmo. Za szeroko na tarce poleciałem. I po skrzydle.
Załapałem trochę więcej tej tarki po lewej stronie, wyspinowałem, uderzyłem w bandę i teraz ja mam po skrzydle. I tak naprawdę w tym momencie jakby dla mnie już jest po wyścigu, jeśli oczywiście nie będzie safety cara, bo ja już po prostu tak teraz będę miał dużą stratę.
Tak naprawdę zamieniamy skrzydła i jedziemy dalej.
A.
Riz, którego ja wcześniej, że tak powiem, pechowo uszkodziłem, też jak widać to jest z tyłu na końcu.
A teraz tylko safety car nalatuje.
On mnie teraz oczywiście wyprzedzi, no bo ja tutaj trochę dużo więcej straciłem na tym incydencie.
A, jaki niefart.
No i cóż, no i tak ogólnie pechowo strasznie ten wyścig się dla mnie potoczył. No ale no niestety, tak czasami bywa i tyle. No i ogólnie oczywiście tak będę jechał dalej, liczyć na to, że będzie jakiś safety car, no bo tutaj w poprzednich wyścigach gdzieś te safety cary się pojawiały, więc liczę, że może i tutaj też będzie jeszcze jakaś nadzieja i może jakiś safety car się pojawi, więc jeśli <laughs> ktoś dotrwał do tego momentu tego podsumowania, to zapewne zauważy, że za dużo się nie działo, bo
Te hardy problemu dotrzymają kilometr i niestety jest tylko zamienione skrzydło.
No ja się tutaj nawet za linii 3 o dziwo.
to podsumowanie będzie dzisiaj bardzo krótkie.
Tutaj chociaż czyszczę, bo też skrzydło mam
Także przejdziemy sobie do kolejnej części wyścigu.
I jak widać, 26 okrążenie, ja dalej jestem na końcu, żadnego safety cara niestety nie było. Ja też na szczęście się nie rozwaliłem, no ale no w sumie to strasznie nudny wyścig, po prostu jechałem sam ze sobą. Cały czas licząc, że coś się wydarzy, ale niestety nic się nie wydarzyło. A szkoda, bo gdyby był jakiś safety car, dużo, dużo kierowców z przodu miało kary, więc wtedy może byłaby szansa na to, żeby gdzieś tam właśnie ewentualnie podskoczyć.
No. Boże, jaki jest Fastest lap overall?
Ale niestety nic takiego się nie wydarzyło. Ja tu jeszcze na koniec próbowałem próbować powalczyć o najszybsze okrążenie, co niestety się nie <laughs> udało też, to troszeczkę mnie, no cóż, zdołowało, tam 1/10 mi sobie tak naprawdę brakowało.
O Boże, 1/10.
No i tak nawet na tych świeżych softach na koniec i tak nie udało się <laughs> tego fastest lapa osiągnąć.
Mi brakło 1/10.
Tu jak widać kierowca Red Bulla wygrywa. No i cóż, bardzo, bardzo niefortunny ten wyścig. Początek był troszeczkę chaotyczny, później ten pech, spin. No i niestety, kiedy potrzeba safety cara, to go nie ma, kiedy nie potrzeba safety cara, to jest. No ale no cóż, tak niestety się czasami dzieje i tyle, więc no, mam nadzieję, że może następny wyścig, gdzie jedziemy na Imoli za tydzień, może tam uda się jakoś podbudować po tym ostatnim moim poniedziałkowym wyścigu, też na tym torze w innej lidze, gdzie udało mi się uzyskać dobrą pozycję. Może tutaj też będzie właśnie troszeczkę więcej tego szczęścia. W tym wyścigu niestety go zabrakło. No i tyle. No cóż, tak to niestety nieraz jest. Nic się na to nie poradzi. Liczę, że może na następny wyścig będzie lepiej.
No szkoda, patrząc tym bardziej na różnice czasowe, to
No i cóż, plan wykonany, utrzymana pozycja z kwalifikacji, że tak powiem.
No to szkoda, szkoda.
może było to szkoda, bo
I dzięki za oglądanie i do następnego. Hej.